Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj e, też nie wiem za bardzo, co będziemy robić, ale najpierw się zaloguję. Okej, oczywiście lagi, tak jak zawsze. Coś mi się tutaj e, dzieje, że... O, dobra, weszło. Dobra, teraz ja tutaj, e, bo na początku będą straszne lagi, ja, ja zaraz do Was wrócę, tylko wszystko tutaj pozałatwiam, e, żeby było tak jak należy. Okej, już wszystko tutaj zrobiłam, teraz tylko zmienię status. Czekajcie. Okej, czekajcie, tutaj ktoś do mnie pisze. <clears throat> Tak, pozdrawiam Emily pięć trzy pięć i um, na razie to tyle, chyba, czekajcie, ktoś napisał. O, niepokój. Nie, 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 nie. Poczta. Dobra. Um, tylko jej odpiszę. I tak, pozdrawiam Ria. I pozdrawiam Julia osiem zero siedem, ale ten... Um, ja jej w ogóle coś napisałam? Tak. I pozdrawiam Julia osiem zero siedem, jakoś tak, nie wiem. Ale ten, teraz właśnie chcę pozdrowić wszystkich, e, którzy są online. Tak. Dobra. Boże, dwadzieścia pięć osób. <laughs> Okej. No. Dobra. To tak, pozdrawiam Ria, Mercy, Milena, Ami, Serla, Darusia, Emily, Julia, Cassandra. Już mi się nie chce czytać liczb i tych znaków różnych. Pozdrawiam Lili, Lili, Mika, Miss Piggy, no nie, <laughs> Miss Piggy, Olivia, pozdrawiam Operianka, pozdrawiam Ostra, Posilos, Pysia i Mela.
Pozdrawiam Ślicznotka, Weronika Ela, Wiki Kinga X D, pozdrawiam Zocha i pozdrawiam Zuzia Marusiak. Dobra. E, no to chyba przybiorę się. <clears throat> O Boże, nie wiem, co się w ogóle przebrać. Dobra. Pierwsza lepsza. To mam do tego zestaw, więc się przebiorę w ten zestaw już. Jak już mam te włosy na, na sobie. <clears throat> Ogólnie dzisiaj też będą takie trochę nudy, bo też nie wiem, co w ogóle będziemy robić. Czy teraz się przybiorę? Później może pooglądam jakieś arty. No to... I na tym zakończymy ten odcinek, na tym oglądaniu artbooków. Gdzie są te buty? Chyba był do tego jeszcze jakiś dodatek, ale nie wiem. Chyba nie. A nie, to to jest do tego, dobra było. Okej. Zmienimy tutaj, nie wiem, na gdzie ten kolor. Dobra. E, dobra. No to może teraz zacznijmy już oglądać arty. Aha, jeszcze przed oglądaniem, czekajcie. Boże. Dobra, te wiadomości może odczytam potem albo nie. I jeszcze chciałam pozdrowić jedną osobę. E, to może już nie będę wchodzić, albo... Pozdrawiam jeszcze Sonia trzy trzy dziesięć. Też możecie ją zapraszać, to jest moja koleżanka. Ona chciała, żebym ją pozdrowiła, mogę wam ją pokazać. Jak już weszli mi przyjaciele, to wam ją pokażę. Ona, ona ma ósmy level, wygląda to tak. Założyła konto niedawno, więc ten, więc ma ten, ten. Ja jej dam tam parę pozdr. Dobra, no to teraz już przechodzimy do artów.
Dobra. Mm, nie wiem. Jak kupić unikaty? Wow, unikatów się nie da kupić. Znaczy, obiecałam, że po tysiąc love i powiem, więc już wam mówię. Zacznę może od instrukcji obsługi tego arta. Jest to tak, na zielono zaznaczyłam sposoby, które są sprawdzone i nie musicie się niczego bać. Na żółto coś czymś, czym da się kupić, nie unikaty, ale rzeczy do nich podobne. A na pomarańczowo sposób na grę na starym M S P, która niestety jest zawirusowana niejakim trojanem. Ja wiem, co tam piszę. E, dlatego jest zła. To tak na zielono. Jak kupić unikat? Wow. Wchodzimy w sklep wy, wy, wybiramowy? Wy, wybieramy chyba. Nie. W, Y, B, I, R, A, M, O, L? Nie wiem. Idziesz na ostatnią stronę, ostatniego, ostatni motyw. Jest tam dużo unikatów, bla, bla, bla. Unikatów się nie da kupić. Dobra, dam ci tego lowka. Okej. <clears throat> Okay. Jajecko pospolite. Dużo ważą. Zobacz, ktoś zostawił dwa jajeczka na deszczu. Jest im lepiej, ale muszą się wykluć za jakieś parę dni. Z jajecek wykluł się duszek i lewek. Są już przewielkie, lecz mają puste brzuszki. Nakarmmy ich. Dużo ważą, pomóżmy im schudnąć. Za dziesięć lowejt bardziej schudną. Masz. Wymuszanie lowków. Stop wymuszaniu lowków. Ważne, tęcza. Fajna jakby była taka animka żygam tęczą. To było fajne. Dobra, dam ci tego lowka już. Kto jest za tym, żeby stworzyć animację żygam tęczą? Dajcie, daję lowka i poleć znak. A tutaj w ogóle jest taki art. E, ta animka jest fajna, patrzcie. E, bo jak nasza Movie Star ma taką animkę, e, taką, gdzie słucha M P, e, tam trójka, nie wiem, to, ym, to jak się właśnie przybliży, tutaj, no, a, włącz się, to właśnie tutaj widać, e, co ona słucha. Tam jest Katy Perry, Rihanna, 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 Boże, Rihanna, y, nie wiem jak to się czyta, ale nie wiem jak to się czyta, ale czekajcie, napiszę wam. Taki zespół, ja na niego mówię U cztery, <laughs> ale nie wiem jak to się czyta.
Em, no i tutaj, dobra, dam ci tego lowka. Naładuję M P cztery, chciałabym sobie posłuchać Rihanny, kiedy bateria była na skraju wyczerpania. Pomożesz, nie? Dobra. Co to jest? Stara babcia Jadwiga, Jezu. Boże, jeszcze tylko trzydzieści sekund, a ja się tak rozgadałam. Dobra, no to tak, subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. No nie wiem, polecajcie mój kanał i ogólnie e, dzięki, że to oglądaliście. Do następnego odcinka. Stara babcia Jadwiga. No to pa pa!